Dzisiaj pokażemy Wam najtańszy telefon, który zaproponowało nam Xiaomi, czyli Redmi A jeden. To, co dzisiaj wzięliśmy sobie na tapetę, to tak jak mówiłem we wstępie, bardzo tani, budżetowy telefon od Xiaomi, czyli Redmi jeden A. Na pierwszy rzut oka to, co mogę Wam tutaj pokazać, to przede wszystkim dostępność w trzech różnych kolorach. Mamy tutaj jasny zielony, mamy jasny niebieski i klasycznie tutaj dla tutaj tak biznesowy czarny, jakbym jak już miał nazwę wymyślać tego koloru. Tutaj klasycznie w tym pudełku pojawia nam się mistyczna już kostka. Kostka jest dziesięciowatowa i do tego dostajemy tutaj też kabelek. Kabelek jest całkiem długi, zwykły i stety, niestety, pamiętajmy, że mówimy tutaj o telefonie budżetowym, w zestawie dostajemy mikro U S B. Oprócz tego wiadomo, instrukcje. Jeżeli chodzi o zawartość pudełka, to, to mamy to. To, co możemy zobaczyć gołym okiem, to na pewno zmieniony design. Jeżeli miałbym go do czegoś porównać, to chyba starałbym się go, no inaczej, nie będę się starał go do niczego porównywać, bo jest to nowy model, aczkolwiek w line-upie Xiaomi mieliśmy do czynienia z takim telefonem jak Redmi dziewięć A. On był na bardzo podobnym pułapie cenowym i wydaje mi się, że jeżeli chodzi tutaj o performance, no to też było całkiem podobnie. Tutaj mamy to wszystko w nowym wydaniu. Jeżeli chodzi o podanie tego telefonu, no to jest tutaj bardzo ciekawie z racji tego, że to, co się głównie zmieniło, to te tylne plecki. Po pierwsze, one nie będą się palcować z racji tego, że jest to taki półmat. Po drugie, mamy tutaj taką imitację skóry. Jest to tylko faktura i jest to plastik, aczkolwiek wygląda to bardzo ciekawie, szczególnie tutaj w tym ciemnym kolorze, bo no tutaj jeżeli chodzi o ten czarny, no to naprawdę to wygląda tutaj z daleka, jakbyśmy mieli telefon obity skórą. Więc efekt jest naprawdę ciekawy, fajny. Klasycznie mamy tutaj dwa guziki po prawej stronie, małą wysepkę tutaj z kamerami. Co ciekawe, mamy tutaj gniazdo jacka, mini jack trzy i pół milimetra. Mamy tutaj głośnik, mikrofon i głośnik. No i gniazdo ładowania mikro U S B, szkoda. Skupmy się teraz może na ekranie. To, co mamy tutaj dostępne, to sześć przecinek pięćdziesiąt dwa cala L C D T F T. Oczywiście mamy tutaj proporcję dwadzieścia na dziewięć i rozdzielczość H D plus, czyli to jest tysiąc dwieście na siedemset dwadzieścia pikseli. Jeżeli chodzi o to, jak on tutaj wygląda, jak widzicie, ramki mamy niesymetryczne. Mamy tutaj takiego małego noczyka z kamerą selfie. Ciach, możemy sobie go odblokować. Telefon posiada możliwości ustawienia blokady kodem bądź znaczkiem. Nie mamy tutaj czytnika linii papilarnych. Odświeżanie ekranu, które mamy tutaj dostępne, to sześćdziesiąt herców. Generalnie ekran jest bardzo jasny. Oferuje tutaj czterysta nitów w piku, czyli w tej maksymalnej swojej możliwości świecenia. Jeżeli chodzi o to odświeżanie, to jest to to sześćdziesiąt herców, ale jest to bardzo płynne. Tak, jakby wiadomo, że to widać w porównaniu do naszych stu dwudziestu herców, czy w niektórych telefonach być może jeszcze więcej, chociaż nie, chyba to sto dwadzieścia to jest taki standard. Z tym, że telefon wtedy musi kosztować około dwa tysiące złotych, a tutaj mamy cały czas budżetowy telefon, który działa naprawdę poprawnie. Co bardzo ważne, mamy tutaj w tym telefonie czystego Androida, więc nie mamy tutaj żadnej nakładki M I U I, jest to czysty Android. Wracając jeszcze do aparatów, zrobiliśmy sobie mały test, żeby pokazać Wam, jak te zdjęcia się robią i jak się wyświetlają. W pierwszej kolejności zobaczycie zdjęcia, które zrobiliśmy przy zachmurzonej pogodzie. Możecie sobie ocenić, jak takie zdjęcie wygląda. W drugiej kolejności udało nam się zrobić zdjęcie, gdzie mieliśmy już tutaj bezpośrednie słońce. Uważam, że te zdjęcia są naprawdę dobre, są czytelne. Jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, zrobiliśmy sobie nagranie z głównej kamery. Możecie je teraz zobaczyć i ocenić szczegółowość tego obrazka. Jeżeli chodzi o nagrywanie kamerą przednią, czyli tą selfie pięciomegapikselową. Tak wygląda film z przedniej kamery. I uważam, że w słońcu te kamery są mega spoko. Przy tym budżecie? No nie oszukujmy się. Zdjęcia selfie też naprawdę spoko. Zrobiliśmy próbki na zewnątrz i w środku z operatorem. No i tak wyglądają aparaty. To, co Redmi A jeden ma do zaoferowania, jest całkowicie wystarczające i uważam, że te aparaty są bardzo poprawne. Telefon jest posadzony na procesorze MediaTek Helio dwadzieścia A dwadzieścia dwa. Zobaczmy sobie może teraz, jak to wszystko. Mamy tutaj elegancki nowy film z Wojtkiem.
Tak naprawdę nie wiem, ile śrubek jest w rowerze, ale to cacko przykręci ich sto osiemdziesiąt.
I tutaj mamy teraz maksymalną głośność telefonu. Zobaczmy, jak ten głośnik nam działa.
Pewnie zastanawiacie się, czym się różni tak naprawdę wkrętarka od wkrętaka, bo to nie są te same narzędzia.
Słuchać głośno i wyraźnie. Co nam ma telefon do zaoferowania, to podwójna kamera główna, która ma osiem megapikseli. I teraz uwaga, będzie śmiesznie. Ciach. <laughs> Mamy tutaj kamerę przednią i mamy tutaj pięć megapikseli. Robimy sobie zdjęcie. Ciach. Mamy oczywiście upiększanie, aczkolwiek nie usunie on nam montażysty i kamerzysty z tła. Niestety. <laughs> Nie ma takiej technologii jeszcze, mimo zaawansowanego A I. Kamery są, kamery robią zdjęcia dobre. Pamiętajmy, że jest to telefon budżetowy, to jest ten nasz kompromis, do którego będziemy musieli się dostosować. Musimy sobie powiedzieć teraz, O co w tym telefonie głównie chodzi? A mi wydaje się, że chodzi o funkcję telefonu w telefonie. Co za tym idzie? Bateria, czyli bateria, którą tutaj mamy w Redmi, to pięć tysięcy miliamperogodzin, co w połączeniu z używaniem telefonu głównie jako telefonu przekłada się na bardzo dobry wynik w postaci nawet dwóch dób bez ładowania. Nie jesteśmy w stanie dobić sobie teraz jakimś flagowym lub droższym telefonem, który już operuje większą mocą przerobową. No tutaj to jest świetny wynik. Jeżeli potrzebujemy takiego telefonu, który będzie długo mógł z nami funkcjonować bez ładowania, no to tutaj ten wynik jest naprawdę spoko. No ja na iPhone'ie przechodzę sześć do siedmiu godzin, jak już jestem w trybie y, tym awaryjnym baterii, a tutaj mamy dwie doby bez żadnych zmartwień. Jeżeli chodzi o funkcjonalność telefonu, y, no tutaj lekcje też są odrobione. Mamy do dyspozycji cztery G L T E, mamy Bluetooth pięć zero, wbudowana pamięć w telefonie to trzydzieści dwa gigabajty i tutaj y, jakby mamy tą jedną możliwość, ale na tym się nie kończy z racji tego, że mamy do dyspozycji też wejście microSD, więc możemy tą pamięć rozszerzyć sobie nawet do jednego terabajta. No, chciałbym zobaczyć przy zapchanym jednym terabajcie, jak ten telefon będzie funkcjonował, aczkolwiek no, mamy tutaj możliwość rozszerzenia sobie pamięci, co jest super spoko. Jeszcze tak przypominam dalej, znowu przy tym budżecie mamy taką możliwość i tacka, do której wkładamy, ma też możliwość włożenia dwóch kart nano SIM, czyli mamy tutaj dual SIM, więc możemy sobie na tym telefonie również posadzić dwa numery telefonu. Jak mogę podsumować Redmi A jeden? Wydaje mi się, że ten telefon, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości, jest bardzo w porządku. Jest wręcz bardzo dobrą propozycją z racji tego, że tutaj czas pracy na baterii, no te dwie doby do mnie przemawia. Jeżeli chodzi o pełną funkcjonalność telefonu, mamy tutaj szybki dostęp do internetu, mamy dual SIM, mamy też tą możliwość rozszerzenia sobie tej pamięci, więc jakby wszystko, czego potrzebujemy, mamy w fajnej, niskiej cenie i przy okazji okraszone jest to całkiem fajnym designem w postaci właśnie na przykład tej imitacji skórki. Jak dla mnie Redmi naprawdę prezentuje się na plus. Jeżeli podobał Wam się ten produkt, pamiętajcie, że możecie obejrzeć go w naszych sklepach stacjonarnych i go sobie tutaj organoleptycznie przetestować. Możecie zrobić sobie kilka zdjęć, możecie sobie go dotknąć, możecie sprawdzić, czy taki produkt Wam pasuje. Jeżeli jesteście zdecydowani i chcecie sobie jeden taki sprawić, wpadajcie do nas na sklep internetowy techwish kropka p l i tam znajdziecie w tych trzech fajnych, różnych kolorach ten produkt dostępny od ręki.